Cześć, dzień dobry, dzień dobry, witam na kanale Świat Linuksa. Dzisiaj będzie nerdowsko, troszeczkę nerdowsko, a to dlatego, że zajmiemy się systemem operacyjnym Redox, tak, tak. Pozdrawiam pana kolegę, który mi podesłał informację. W każdym razie Redox jest napisany w języku programowania Rust. Posiada tak zwany mikrokernel, co już same dwie informacje są ciekawe. A najlepsze jest to, że jest napisany przez głównego inżyniera firmy System siedemdziesiąt sześć, który jest, który, która ta firma stworzyła system PopOS. Tak, dokładnie, PopOS z takim wykrzyknikiem do kompletu, tak? Słuchajcie, Jeremy Soller za to odpowiada. Projekt jest na bardzo wczesnym do, dostępie albo na bardzo wczesnym etapie, bym bardziej powiedział. Pokażę go wam na maszynie wirtualnej, dlatego że na żywym sprzęcie po prostu nie działa, ale myślę, że jest wart zobaczenia. Gorąco zapraszam. Jak wiecie lub nie, ja nie jestem żadnym programistą, inżynierem oprogramowania i tak dalej, tak, tak dalej. Jestem zwykłym użytkownikiem Linuxa od paru latek teges i, i de facto tyle, więc jeżeli ktoś tutaj poszukuje informacji ściśle deweloperskich, co to jest mikrojądro, jakie systemy, czym jest Rust, znaczy czym jest Rust, to mniej więcej wam powiem, tak, ale dokładne informacje, Rusta i tak dalej, i tak dalej, no to musicie szukać we własnym zakresie. Ja tutaj, że tak powiem, traktuję temat lightowo troszeczkę, jak to się mówi, tudzież pobieżnie, tak, no bo ja się po prostu na tym nie znam. Ale myślę, że większości użytkowników to wystarczy. No. Mikrojąderko, słuchajcie, jaka jest w ogóle różnica między mikrokernelem a zwykłym kernelem? Mikrokernel stara się być jak najmniejszy i mieć jak najmniej procesów de facto w sobie, tak? Kernel Linuxa zawiera tam sterowniki niektóre, do niektórych kart graficznych, kart sieciowych, no jest to spasione, troszeczkę duże. Działa, jedno i drugie działa, tak? Ale mikrojądro jest zrobione w zupełnie innym, idzie w zupełnie innym kierunku. Ma to swoje plusy i minusy. O plusach i minusach możecie przeczytać sobie między innymi tutaj. Jest bardzo fajny, bardzo ciekawy, dla geeków można powiedzieć w ten sposób. Artykuł opisany co, gdzie, jak, po co, jak to wygląda i tak dalej, i tak dalej. Największą de facto zaletą, jaką ja w sumie wyczytałem o tym, to jest to, że przy zmianach sprzętu czy coś takiego nie trzeba tego kernela po prostu od nowa, mikrokernela, nie trzeba kompilować, można dokładać sobie takie moduły na zewnątrz jego, bo o to właśnie chodzi. I nie trzeba tego wszystkiego kompilować, tak jak w Linuxie się robi, wszystko od zera praktycznie, ustawiać flag i tak dalej, i tak dalej. Mikrokernel po prostu obładowuje się na zewnątrz, co jest de facto według nich plusem, tak? Tak jak mówię, zapraszam na Wikipedię, zapraszam tutaj na stronkę, żeby dowiedzieć się więcej tego typu informacji. E, ogólnie projektów, mm, piszemy system od zera, tak? Jest sporo. E, sporo, znaczy <laughs> no troszeczkę tego jest, ale dwa naj, najbardziej znane, no to wiadomo, React O S, czyli pisane od chyba dwutysięcznego roku, Teoretycznie ma być to otwartoźródłowy system Windows, tak? To jest pisane całkowicie od zera. W tej, w tej chwili panowie po dwudziestu trzech latach są na poziomie, powiedzmy, w miarę, w miarę, w miarę działającego trzydzieści dwa bit. Teraz się przejdzie za sześćdziesiąt cztery bit. No i te sześćdziesiąt cztery bit już nie za bardzo tak działa, tak jest. No, ciekawy projekt. Ja nie, nie mówię, że nie jest to potrzebne, to jest zarobiste, tak jak mówiłem już kiedyś o tym, mówiłem o tym systemie już kiedyś, robiłem film na jego temat i to jest fantastyczny rozwój ludzi, którzy biorą w nim udział, tak? To nie są zmarnowane pieniądze, to nie jest zmarnowany czas, to jest mega nauka, wiedza i cała reszta o systemach operacyjnych, więc ten. A natomiast jeżeli chodzi tutaj o naszego Redoxa, tutaj nie chodzi o pisanie darmowego <laughs> Linuxa, czy w ogóle pisanie Linuxa, czy Unixa od zera. Nie, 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 nie. Redox O S jest napisany w języku Rust, czyli rdza, tak? Rust ogólnie jest system, jest, mm, językiem, który ma być bezpieczny i szybki. Przede wszystkim to są dwie kwestie na niego tutaj położone. Jak wiecie albo i nie, jądro Linuxowe ma być teoretycznie przypisane na Rusta, więc może być bardzo wesoło. Jakieś tam postępy już idą i tak dalej, i tak dalej, więc, więc no, język na pewno z, z przyszłością, można powiedzieć w ten sposób, tak? Co jest ciekawe, firma System siedemdziesiąt sześć jest to firma, w której ten pan pracuje, tak? To jest ten człowiek Jeremy Soller, główny inżynier System siedemdziesiąt sześć. Czy trzeba coś mówić więcej? Chyba nie. On również odpowiada za powstawanie systemu, znaczy powstawanie pulpitu Cosmic, tak zwanego pulpitu Cosmic w PopOSie. W tej chwili, jak wiadomo, PopOS bazuje na przerobionym GNOME, tak? Niedługo powinno się być może... Aha, niedługo, przecież PopOS się opiera na L T S-ach, więc L T S, najbliższy PopOS chyba wyjdzie dopiero za niecały rok, tak? Coś takiego. W każdym razie jest tworzony tak zwany pulpit ym, Cosmic. I pulpit Cosmic cały będzie napisany w Rust, żeby było śmieszniej, będzie mocno przebudowany, no i ma być wydajniejszy, bezpieczniejszy i tak dalej, i tak dalej. Sam System siedemdziesiąt sześć, znana firma ze Stanów, bardzo znana. Laptopy, komputery, cudawianki tam w ogóle panowie produkują sobie. Do Redoxa opiera się to, mm, opiera się to na tak zwanym Plan dziewięć. To jest y, otwartoźródłowy Unix chyba, do tego Minix, B S D i Linux, ale to nie jest z tymi systemami, to jest mm, inspirowane, owszem, ale nie jest w stu procentach z nimi zgodne, tak? To jest inna bajka. Teoretycznie, y, z tego co wyczytałem, aplikacje niektóre można przekonwertować albo przekompilować tutaj na Rusta, ale nie wszystko będzie działać, to jest inna bajka, no bo troszeczkę inna budowa i tak dalej, tak to wygląda, tak? Tak się prezentuje cały pulpit, zobaczycie go sobie, tak jak mówiłem dzisiaj, na maszynie wirtualnej, dlatego że obsługa sprzętu jest tutaj no bardzo, bardzo kiepsko. System powstaje od dwa tysiące piętnastego roku, coś takiego, jest to osiem lat już.
No i no jest jak jest, tak? Piszę, teoretycznie jest tam chyba zaawansowanych, nie wiem, z osiemdziesiąt osób czy coś takiego. Ten człowiek jest głównym, głównym deweloperem, tak? Pan Jeremy tutaj jest duża, warto się z tym za-, zapoznać. Na pewno nie, nie będziecie tego używać na co dzień, to nie ma takiej możliwości, bo te-, tego się nie da de facto używać. Mm, są tutaj do ściągnięcia trzy albo cztery obrazy bodajże. Mm, jedno jest tak zwane live demo, na którym jest najwięcej aplikacji działających, to sobie dzisiaj zobaczycie, tak? Y, do kompletu, jeżeli to jest C, można to postawić od zera, można to przekompilować. W sumie to jest bardzo fajna, fajna sprawa, jeżeli chodzi o mm, uczenie się Rusta, to jest raz. Y, można dołączyć do tego z-, do tego zespołu, że tak powiem, jeżeli ktoś ma jakieś umiejętności albo coś, to nie ma najmniejszego problemu, żeby im tutaj pomóc po prostu. Albo samemu się ten zacząć rozwijać de facto, tak? Dokumentacja jest spoko, może nie jest mega, mega rozbudowana, ale jest napisana po ludzku, więc nawet taki lamer jak ja, bo tak, ja jestem lamerem, ja nie jestem jakimś super mega geekiem zaawansowanym, nawet sobie jąder nie kompiluję, bo nie mam <laughs> takiej potrzeby, jakkolwiek by to brzmiało. E, w każdym razie czytałem to sobie, może nie całe od deski do deski, ale przeglądałem niektóre rzeczy i to idzie po prostu zrozumieć. To jest tak napisane dla, dla człowieka normalnego, tak? Nie, nie jakieś mm, całki, nie całki, nie wiem, cuda, wianki, kurde, porobione tak, żeby tylko akademicy, profesorowie to zrozumieli, ale zwykły człowiek, który sobie po prostu zacznie czytać, to zrozumie, o co tutaj chodzi i dlaczego to wszystko po prostu powstaje, tak? I mniej więcej jak to działa, jak to się będzie rozwijało i, i ten. Bardzo fajna sprawa, naprawdę dokumentacja, którą można sobie po prostu w wolnej chwili przeczytać, bo tak, bo jest po prostu rzecz przyjemna. Ogólnie środowisko jest kompatybilne z procesorami x osiemdziesiąt sześć, i trzydzieści dwa, i sześćdziesiąt cztery bity. Mm, no są problemy ze sterownikami, bardzo, bardzo duże problemy ze sterownikami. W tej chwili w ogóle nie ma obsługi U S B. To, żeby uruchomić powiedzmy tego Redoxa na żywym sprzęcie, to przydałby się laptop, ewentualnie komputer z P S dwa, klawiatura i myszka na P S dwa, ponieważ U S B w ogóle nie jest obsługiwane, nie ma do tego sterów, tak? Są problemy z kontrolerami, działa chyba tylko I D, no więc no, no nie jest cudownie, powiem to tak. Ale mimo wszystko to się rozwija i, i, i wiele osób jest to zaangażowanych, więc system ma prawdopodobnie jakąś przyszłość, znaczy przyszłość ma na pewno, tak, bo chłopaki idą z tego, co czytałem, w kierunku I O T, tak, czyli urządzeń wbudowanych, takich malutkich, no wiecie, o czym jest, kurde, Internet of Things, tak, żarówki, tablety, znaczy nie tablety, tylko żarówki, pralki, nie wiem, jakieś dodatki, zegarki, inne takie pierdoły. I ten system byłby do tego idealny. Dlaczego? Bo jest szybki, jest mały i jest bezpieczny. To jest najba-, bezpieczeństwo jest w Ruście de facto najważniejsze, tak? Nawet nie chodzi o super, mega fantastyczną wydajność, tylko o bezpieczeństwo i to w rzeczach Internet of Things jest jak najbardziej pożądane, tak?
Słuchajcie, nie będę wam to już za ogarniał, zanudzał i tego, tego rodzaju rzeczy. Linki, niektóre linki pojawią się pod filmem, resztę możecie sobie w Google czy w DuckDuckGo tam wyszukać. Zobaczcie sobie na stronkę, znaczy stronkę System siedemdziesiąt sześć, tak? No tu jest problem, że oni ogarniają Stany. dziewięćdziesiąt dziewięć procent to jest Stany i wysyłka ze Stanów, no to jest koszmarna, tak? No będzie problem z gwarancją, z odsyłaniem, ze wszystkim ewentualnie. Więc możemy sobie najwyżej pooglądać i tyle de facto. A sprzęt naprawdę z tego co widziałem mają fajne. Na kanale Learn Linux T V, tam J, on się, J Lucra chyba się nazywa, Lucro, coś takiego, ten gość. On często dostaje sprzęt od System siedemdziesiąt sześć, więc tam możecie sobie zobaczyć, jak te laptopy działają, jak to wygląda. Mają piękne stacjonarki, więc myślę, że, że naprawdę po prostu ładne obudowy stacjonarek, coś pięknego, kurde, z dodatkami drewna czy coś. Jest to naprawdę wow, tak? No nie jest to tani sprzęt, no ale, no ale cóż zrobić, tak? Tak to mniej więcej wygląda. Dobra, koniec gadania, lecimy na maszynkę wirtualną. Jeszcze przed uruchomieniem pokażę wam, jak ja mam tutaj ustawionego VirtualBoxa, żeby to w ogóle w jakikolwiek sposób działało. U mnie to wygląda w ten sposób. Teoretycznie myszka P dwa, P, P S dwa. Mamy tutaj włączone F, E F I. Dlaczego? E F I dlatego, że mam jakimś cudem mam większą, większą ilość możliwość wyboru rozdzielczości tego systemu. Jeżeli uruchomicie w zwykłym trybie, w trybie BIOS, to są cztery rozdzielczości, w trybie E F I jest ich kilkanaście, więc jest duży, duży plus, tak? Procek, no mam tutaj dwa rdzenie ustawione, bo to akurat nie ma znaczenia, to tak zasuwa ten system, że głowa mała. Ekran akurat mam ustawiony w ten sposób, sto dwadzieścia osiem mega pamięci, teoretycznie deweloper zaleca trzydzieści dwa, tak? Ja ustawiłem na full, to się nic nie gryzie, działa. Co do dysków, ja mam, trzeba wyłączyć wszystkie kontrolery, jakie są tutaj, kasujemy i ustawiamy sobie tylko i wyłącznie ten jeden. Kontroler P dwa X cztery, tak to się nazywa, dodajemy sobie tutaj jeden C D ROM na I D i to jest teoretycznie praktycznie wszystko, bo reszta działać nie będzie. Dźwięk nie działa w tej wersji, którą ja mam. Ja mam wersję z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, chyba z grudnia, albo z września, października, z listopada, albo z grudnia, któryś z tych. Jest najnowsze I S O do pobrania z lipca z tego roku, ale ono u mnie po prostu nie uruchamia się. Wywala jakiś tam błąd podczas ładowania, na początku jest koniec. Siedziałem na tym chyba z kilkanaście godzin, nic nie dało, te porady u nich, które są i tak dalej. Nie wchodziłem na Discord, nie upierałem się, żeby to uruchomić. Działa mi ta starsza wersja, to jest zero osiem, spoko, ok i ten. Kartę sieciową ja mam NATA ustawionego w ten sposób tutaj, Intel Server tysiąc. Szczerze mówiąc sprawdzałem, nie działa, nie działa, ta też nie działa, dlatego dzisiaj sprawdzimy sobie serwera tysiączkę. Może ruszy, a może nie. No, system jest bardzo wybredny, jeżeli chodzi o sterowniki, tak? U S B wyłączone, bo nie działa, po prostu nie ma, nie ma takiej możliwości. To chodzi o to, jeżeli odpalimy to w trybie U E F I, to zobaczcie, ile to jest rozdzielczości. Są szesnaście na dziewięć, dwadzieścia pięć na szesnaście.
i tego rodzaju rzeczy. W trybie Legacy, w trybie BIOS jest osiemset na sześćset, sześćset czterdzieści i tysiąc dwadzieścia cztery. I chyba jeszcze tysiąc sześćset na tysiąc dwie, na tysiąc dwieście, cztery na trzy. Żadna inna nie działa, tak? W trybie F I, U F I działa nam tutaj wszystko. Ja odpalę, moment, gdzie jest dwa pięćset sześćdziesiąt, ok. Popatrzcie, jak to rusza. I jest. Tutaj hasła nie ma i użytkownik user, tak? Przełączę to na pełny ekran, powinno być ok teraz. No i tak wygląda ten systemik w tej chwili. Cudów tutaj nie ma. Data nie działa, prawy przycisk, lewy przycisk nie działa tutaj na ekranie. Aplikacja jest malutko, to jest takie, można powiedzieć, demo, demo testowe, tak? Tak wygląda menu na dzień dzisiejszy, jakieś tam gierki, jest przeglądarka NetSurf, ale ona mi nie, przedtem nie chodziła. I teraz jest, teraz się jeszcze bardziej wykłada. Nie wiem, dlaczego tak mi się tutaj przełącza, kursor mi się przełącza w ogóle w sam środek tego, nie wiem S V G A, ale jest dalej ten sam efekt, nie wiem dlaczego.
Włączyłem V, V M.
Coś, coś tutaj niestety nam to działa. Z takich rzeczy, co tutaj jest, jest terminal, jest menedżer plików, jest parę gierek, a gierki są fajne, oj konkretne. Gierki są, powiem tak, konkretne. Tak wygląda terminal, tak? Tak no mniej więcej nam się zachowuje. Co jest najlepsze, jest parę poleceń linuxowych, więc można się tutaj trochę pobawić, powiem to tak. C D tak, powinno być tak. To jest ten katalog główny, tak? M C chyba tutaj nie ma. Teoretycznie jest, jest tu menedżer, menedżer pakietów, nie wiem, czy to się Jon nazywa. Jon to jest jeszcze coś, Jon to jest w ogóle ta powłoka systemowa tutaj. Nie wiem, czy da się tutaj, jest coś takiego. Teoretycznie jest tutaj menedżer, menedżer pakietów, można pobierać rzeczy z jakichś repozytoriów, ale tak jak mówię, no sieć mi nie działa, nie pamiętam, jaka jest nazwa tego, tego. W każdym razie parę rzeczy można sobie tutaj ogarnąć, jak to wygląda. Teoretycznie jakieś dwieście mega jest w użyciu, coś takiego, tak to mniej więcej wygląda. D F minus H chyba też działa, działa. To nie jest Linux, pamiętajcie o tym, to nie jest Linux, to jest bazowane na Linuxie, ale nie jest zgodne ani ze standardem POSIX, ani z samym Linuxem, ani z jądrem Linuxa, więc to, że parę komend jest tutaj zrobionych, ogarniętych i tak dalej, to, to naprawdę, to, to jest po prostu inny system, tak? No Live C D tak to wygląda, chyba jest NeoFetch, ale nie pamiętam. Nie ma NeoFetcha, Neo coś tam w ogóle jest? Nie ma. No wiele rzeczy tutaj się nie znajdzie de facto, tak? Szczerze mówiąc, no nie wiem, no L S-y, C D diry i tak dalej możemy sobie po, po, poogarniać. Możemy przejść do bina, gdzie są teoretycznie komendy.
Tak to mniej więcej wygląda, jeżeli chodzi o dostępne komendy w binie, natomiast jeżeli chodzi o user bin, chyba user bin to było, to wygląda w ten sposobik, tak? Przewijania w konsoli niestety jeszcze nie ma, tak? W I S, X C D, X H C, coś tam. No tak to wygląda. Jakby ktoś chciał się pobawić, no to, to jest taka opcja, tak? Jakiś sterownik do karty sieciowej tutaj można sobie znaleźć, nie mam pojęcia, co to jest. Obsługa C P I D i tak dalej, i tak dalej, nie? Teraz tak, zobaczmy sobie na przykład na katalog E T C, czyli taki konfiguracyjny, nie? No tyle de facto tego jest. Nie jest to dużo. Z konsoli chyba to wszystko, no bo co ja wam w konsoli będę tutaj pokazywał teoretycznie. Ion to jest właśnie ta, zamiast Basha czy, czy Z S H, to tu jest stosowany I O N, tak? I O N, czy jak to tam nazwać. File Manager. <laughs> Jak P C Man F M, teoretycznie tak to wygląda, nie? Nie ma, nie ma tutaj nic praktycznie, ani tak jak mówię, prawy, prawy, lewy przycisk nie, nie, znaczy prawy przycisk nie jest obsługiwany, lewy możemy sobie tutaj poogarniać, chociaż trochę dziwnie mi to, kurde, przycina, nie wiem dlaczego, w okienkach, tak? Bo na samym pulpicie jest spoko, natomiast tutaj już, już coś, coś ten. E, najlepsze, właśnie, zapomniałem powiedzieć na początku, e, że najlepiej używać nie VirtualBoxa, tylko Q M U, K V M. To, to jest podstawa i, i tak jest to zrobione i tam teoretycznie wtedy dobrze chodzi. Ja, ja tego po prostu nie lubię, nie używam, na Nvidiach są duże problemy mm, z Q M U, dlatego używam VirtualBoxa albo VMware. Na VMware jest dokładnie to samo co tutaj, więc niewiele można sobie ogarnąć. Edytor tekstu. Tyle, no, no można sobie popisać, no, no. Podstawowe programy, to wszystko jest w Ruście napisane, tak, w tej chwili. Fajnie, że to tak zasuwa. Kiedyś testowałem mm, jakiś system chyba w assemblerze napisany. Też tam był efekt taki, takiego zapieprzenia, że głowa mała, tak? No, no kalkulator, wszystko to wygląda, no widać, co się dzieje, kurczę. Nie, nie wiem, dlaczego ta przycina. Nie mam pojęcia, no ale cóż, podstawowe rzeczy de facto tutaj są, tak? Kalendarz jest prościutki. Nic wielkiego tutaj po prostu nie ma jeszcze, jeżeli chodzi o funkcjonalność, tak? Teraz tak, zmiana tego. Tablica okresowa pierwiastków, to jest chyba najbardziej rozbudowane. Szczerze, tylko nie wiem dlaczego właśnie jak przejeżdżam sobie z pulpitu tutaj, to zaczyna mi rzęzić. W każdym razie, no bo takie informacje tutaj możemy sobie uzyskiwać jakieś, tak? Tylko najpierw jedno zamykamy. To tak. Nie wszystko nam chyba tutaj działa, albo się okno dało pod... Tak, okno jest pod spodem.
Ups, chyba się coś zepsuło. A może ja otworzyłem po prostu, poklikałem parę... Ja poklikałem chyba kilka razy, tak? Bo... No nie, nie działa. Okej, w każdym razie, no to tak to wygląda w tej chwili, nie? Cudów tutaj nie ma. Cudów tutaj nie ma, tylko sama koncepcja tego wykorzystania mikrojądra i, i tak dalej, nie? Yy, teraz tak, mamy tutaj teoretycznie gdzieś gierki. Jeżeli chodzi o gierki, to jest parę fajnych rzeczy, mianowicie yy, można odpalić sobie Dooma. Jest tutaj działający, teoretycznie działający DOSBox, tylko jest problem, ponieważ musielibyście jakoś przenosić pliki tutaj do tej maszynki, tak, żeby to sprawdzać, bo U S B nie działa, tak, więc wiadomo, o co chodzi. Doom działa. Doom działa, to jest wersja shareware, można sobie pociupać tutaj, jakby ktoś miał tylko ochotę. Chodzi naprawdę bardzo sympatycznie. No, zostawię tak, jak ustawiłem sobie na początku, trochę to pogrywałem, ta standard, standard. No i takie teges, nie? Fajnie zrobione. Można sobie w Dooma pociupać. Teoretycznie mysz... No właśnie teraz myszka mi nie chce działać, nie wiem, coś musiałem poprzestawiać widocznie. Yy, przekombinowałem temat troszeczkę chyba, powiem to tak. Gdzie tu się... A, tu się szło. Dobra. No, no i taki, taki zajawkowy temat, można powiedzieć głównie, nie? Kurczę, jarać się Doomem w, w tym, przeportowanym na Rusta. <laughs> Oj tak, dobra, Quicior, tak, dokładnie tak. No, wyjdź misiu, wyjdź misiu. Z gierek, co tutaj jeszcze jest? Freedom, jakiś Never Call, nie wiem, Never Put, to chyba golf jest. Golf czy cholera wie co to jest, tak szczerze mówiąc. To taka zajawka po prostu, tak? No, podsumowując temat, kurczę, osiem lat to troszeczkę, troszeczkę dużo, tak? A niewiele tutaj ogarnięte jest. Trochę tam ludzi sobie siedzi i to i de facto ogarnia. Wiadomo, że jak główny inżynier to nie jest skoncentrowany na, na, na swoim systemie, na PopOSie, tak, na Kosmiku przede wszystkim. Więc to jest de facto projekt taki bardziej hobbystyczny i tak dalej, i tak dalej. Fajnie, że to się rozwija, fajnie, że, że coś, coś takiego, powiedzmy, ja to włączę, bo jednak strasznie tutaj przyrzężę, że coś takiego jest rozwijane. Dla osób, które lubią nowinki technologiczne, lubią programować, grzebać i tak dalej, mogą sobie zobaczyć na ten, na ten system ogólnie cały. Kod oczywiście jest jak najbardziej dostępny. Można się tam do ekipy, do nich dorzucić. Znaczy dorzucić w sensie po prostu mm, pisania kodu, nie wiem, czegokolwiek tam innego na przykład, tak, rozwoju tego systemu. Yy, I tyle, no a reszta ciekawostka, zwykła po prostu taka ciekawostka. No i de facto to jest wszystko, jeżeli chodzi o ten system. Dzięki wielkie za wsparcie kanału, wszystkim patronom i tak dalej, i tak dalej. E, w każdym razie co? Zobaczymy się w następnym filmie. Trzymajcie się ciepło, Bartek z kanału Świat Linuksa. Cześć!